Witam wszystkich CubeHardowiczy. Już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej uruchamiamy dziesiątą edycję Survival plus Gildie. Pula nagród na tej edycji wynosi ponad sto tysięcy monet. Pora omówić zmiany, jakie będą na was czekały, także zaczynajmy! Generator świata na tej edycji będzie domyślny. Lekko podnieś-, podnieśliśmy amplitudę biomów, tak jak tu widać, mamy tutaj górki. Na tej edycji sety Prot jeden, Durability zostało zmniejszone, niszczą się teraz one szybciej. Zostały tak samo włączone netherite'owe miecze, teraz będziemy klepać się na diaksowe. Przedmioty na gildię będą teraz wyświetlane w trzech turach, o dwudziestej, dwudziestej pierwszej i dwudziestej drugiej. Tak samo od teraz przedmioty na gildię zostały zmienione na trudniejsze. Cmentarz zostanie włączony o dwudziestej trzeciej w dniu startu. Magiczne skrzynie i księgi mocy będzie można otwierać od soboty od godziny trzynastej. Przypominam, że cały plan edycji dostępny jest na naszej stronie cubehard kropka net. Na tej edycji przywróciliśmy klasy, lecz działają one tylko w Netherze i Endzie. Nether zostanie otwarty od startu, a End dwa tygodnie po starcie edycji. Dodaliśmy nową skrzynię, jest to skrzynia Kowala. Można ją wykuć za odłamki u Kowala. Wypadają z niej niesamowite skórki. Mikstura Speed dwa została wyłączona. Dodaliśmy rzucane mleko, które po użyciu usuwa z nas wszystkie negatywne efekty. Zwiększyliśmy również obrażenia od wybuchów T N T oraz wagonów z T N T. Wydłużyliśmy cooldown po zbiciu tarczy do dziesięciu sekund. Poprawiliśmy także zrzuty i zgłaszane przez was błędy. I tak samo tańszy będzie teraz crafting boy farmerów. Także widzimy się na cubehard kropka net. Ja jestem Dawid dwanaście, a to był szybki changelog.